Witam kochani Państwo. Idziemy na spacerek. Wyciągnąłem wreszcie połówkę. Połówka se poszła. O, jak fajnie wygląda to drzewo. No może weźmiemy na, na lekkie przybliżenie. Dobra. Już lód schodzi z bajora. Już coraz mniej jest lodu. Stop. Super cipa leci.
Wodospad Niagara słychać jak niegorzkie stworzenie. Ale nie idę tam. Coś tam widać było. Kochani. Kaczki na resztkach lodu wyszły, nie siedzą w wodzie, czyli tyłki. Proszę bardzo, mazowiecka kolej leci. No dobra. Dzisiaj mi pan fotograf ustawił kamerę, no i ja widzę na podglądzie, że kolory piękne są. Także słuchajcie, mili Państwo. <coughs> Mam smutną wiadomość dla Was, niestety. Dla, dla mnie też już jest. Niestety. My seniorzy jesteśmy na najgorszej linii, jak to się mówi. Rząd nas po prostu olał niesamowicie, totalnie. Słuchajcie, nie mogę się rozliczyć z lekarstw, rehabilitacji. Wszyscy tylko pracujący. Pracujący ludzie, którzy mają podatki, od podatków mogą odliczyć. My, seniorzy, inwalidzi, nie mamy z czego nic i nas to nie obowiązuje. Mamy po prostu zdychać. Mamy po prostu zdychać i to rząd Tuska nie interesuje. Czym mniej ludzi, tym więcej pieniędzy dla rządzących. To tak nie będzie. Tak nie będzie. Trzeba się skrzyknąć, seniorzy, a jest nas dużo.
Także kochani bardzo, to co mówiłem, nie mogę konta założyć, bo jestem seniorem. No niestety. Kto miał, to ma, a kto chciałby założyć, to nie ma nie ma sprawy, nie, nie ma, jak to się mówi. Także bardzo Was proszę o wspomożenie. Niestety trudno się mówi. O wspomożenie filmów, żebym mógł mieć na paliwo, pojechać dla Was, kochani, zrobić jakiś ciekawy film, materiał, czy jakby to nazwać. I jest prośba, jedyne tylko i wyłącznie. Proszę się skontaktować ze mną. Mail jest, telefon jest. Na telefonie proszę es em esowo, nie telefon, głosowo, tylko es em esowo, że to ja, skąd jestem, co i jak. Ja się odezwę, podam do kontaktu i podam adres i na adres niestety pocztą na kawę jedno, dwie czy trzy. Sami będziecie decydować. Opłata do dwieście złotych, osiem złotych trzydzieści groszy. To takie najświeższe informacje. Nie ma innego wyjścia. Bardzo Was serdecznie proszę. Będę się starał jak tylko mógł Wam coś ciekawego naprawdę pokazać, co na co dzień siedząc w biurze nie jesteście w stanie widzieć, a tak to ciekawe jakieś ujęcia. O, powiedzmy rzeka Jeziorka. Jak na krótkim dystansie, patrzcie, żeby ode mnie to widać. Tam się bobry dobrały do tego drzewa i ono już niedługo chlapnie, jak to się mówi. Tu jest plaga bobrów, bo o, tutaj robiono betonem, uzupełniano i są siatki metalowe założone akurat. O. Czyli to, co się przewróci, ma leżeć, wyginie, czyli przyroda typowa. Idziemy zobaczyć do budojadki. Może akurat jest jakaś karma. To byście zobaczyli, rzuciłbym coś. Tak mi się coś wydaje, że tam w tym lufciku jest. O, oj, chyba tak. Jest i to sporo. O rany. Słuchajcie, mili państwo.
Drodzy Państwo, jest tutaj. O, patrzcie. O, o, jest. Udało mi się. Dawno takie coś nie było. O, proszę bardzo. Patrzcie. Nie wiem, czy kamery przymocować, bo bym, że tak powiem. O. Jedną ręką to wiecie, co można robić. Żartobliwie mówiąc. A te głupie kaczki to one są takie, no, no niestety. Kiedyś, pamiętam, to leciały. A teraz nie wiem, co się dzieje. O, jeszcze tu mamy coś. No, resztka już jest. To już muszę, że tak powiem. Może się dobiorę tutaj do tego. Idę razem z wami spacerek. Słoneczko piękne jest. Czapeczkę założyłem, ale, ale powiem, że nie jest tak zimno. Wiaterek jest, owszem, ale trochę ludzi jest.